Witam, jestem wolontariuszem Wołyńskiego Rajdu Motocyklowego, jak i pozostali uczestnicy. Odwiedziliśmy dzisiaj miejscowość Worochta w Karpatach. Właściwie jest to stolica Hucułów i jest ciekawostką taką, że można ją uznać za pierwszą w okresie międzywojennym, pierwszą stolicę zimową Polski po Zakopanem. Wcześniej ona tu była niż Zakopane. Inna rzecz, że odwiedzali tą miejscowość znani ludzie z okresu międzywojennego, Towarzystwo Śmietanka, można powiedzieć, również politycy, pisarze, malarze, na przykład Karol Kossak był też tutaj, miał swoją willę i często tu wypoczywał pan <clears throat> Bartel, międzywojenny poseł, <clears throat> premier Rzeczypospolitej pięciokrotny i również minister w rządzie Józefa Piłsudskiego po przewrocie majowym.